Rozmawiamy ze strażnikami miejskimi, jesteśmy w Lginiu. Zakończyła się, zakończył się pierwszy etap rajdu rowerowego, czyli rowerzyści młodzi i starzy dojechali już do Lginia. Straż Miejska zabezpieczała ten y, przejazd. Y, w których miejscach?
Tak, braliśmy udział w zabezpieczeniu tego przejazdu. Głównie tutaj chodziło o zabezpieczenie przejazdu przez drogę tutaj Osowa Sień, Nowa Wieś. Tam żeśmy pilnowali, zatrzymaliśmy, wstrzymaliśmy na tą chwilę ruch, żeby bezpiecznie uczestnicy mogli przejechać już, wjechać na tą trasę bezpieczniejszą, czyli Buczyna, później już dalej las i w kierunku Lginia, nie?
Jechaliście panowie rowerami?
Tak, tak, od samego początku rowerami żeśmy uczestniczyli wspólnie razem z uczestnikami tutaj tego przejazdu, nie?
Trasa była trudna. Jak panowie oceniacie, rowerzyści sobie poradzili?
Poradzili sobie, oczywiście sobie poradzili, nawet ci najmniejsi, twardo do końca na tych rowerkach. W pewnych miejscach było trochę trudniej, bo tam były takie górki, wzniesienia, później zjazdy z górki. Wiadomo, rower sprawny, hamulec, bezpiecznie, także nie było źle.
Ile osób ze Straży Miejskiej zabezpieczało ten przejazd?
Tutaj w dwójkę wspólnie, wspólnie z kolegą żeśmy zabezpieczali ten przejazd.
Moi kochani, za chwileczkę następna konkurencja. Za chwileczkę o niej powiemy.
Rozmawiamy z szefem, właścicielem sklepów Rowerland we Wschowie. Rowerland przygotował techniczną obsługę rowerów. Na czym to polega?
Tak, tutaj stoi wóz techniczny, każdy z uczestników może podejść, ma y, możliwość przeregulowania, przejrzenia roweru pod kątem technicznym. Na trasie rajdu również była taka darmowa naprawa, także kto tylko chce, może tu podejść i, i zapraszamy do przeglądu technicznego rowerku.
Dużo jest chętnych?
No na razie nieśmiało ludzie podchodzą, ale widzę, coraz więcej się rozkręcają i każdy coś tu chciałby zajrzeć, przeglądnąć sobie, także to się cały czas rozkręca.
Czyli innymi słowy, jeżeli dzisiaj będzie ten przegląd i ponaprawia się jakieś takie drobne rzeczy, można przez całe wakacje jeździć z rowerem, który został przetestowany przez rower.
Dokładnie, spokojnie, dwa, dwa miesiące taki przeglądzik powinien wystarczyć, także zapraszamy i, i zachęcam do udziału.
Panie dyrektorze, jesteśmy w Lginiu. Zakończył się pierwszy etap rajdu rowerowego. Teraz rowerzyści biorą udział w konkurencji, bo każdy z nich chce wziąć udział w głównej, w losowaniu głównej nagrody. Co to za konkurencja?
Podzieliliśmy w ogóle ten nasz rajd, w ogóle dzisiejsze spotkanie na, na, na kilka etapów. No pierwszy, za, już jesteśmy po pierwszym, czyli po, po tym przejeździe ze Wschowy do Lginia. Natomiast w tej chwili każdy, kto będzie uczestniczył w losowaniu tej nagrody głównej, musi również zaliczyć cztery konkurencje sprawnościowe. To jest między innymi slalom, to jest jak najwolniejszy przejazd na pewnym odcinku tutaj akurat drogi, to jest podbieg pod górkę, to wszystko jest na czas. Oczywiście nie chodzi nam o to, żeby wszyscy jak najszybciej, tak, żebyśmy się ścigali. Tak samo jak z rajdem, no po prostu trzeba było zaliczyć ten rajd i to jest najważniejszą rzeczą. Natomiast również przewidzieliśmy małe jakieś drobne nagrody dla tych, którzy jednak mimo wszystko wykażą się najlepszymi e, czasami. Natomiast chodzi o to, żeby każdy, który przejechał ten odcinek drogi i zaliczył te sprawnościowe konkurencje, mógł wziąć udział w losowaniu nagrody głównej, a nagrodą główną jest rower. I tutaj pan Piotr Kozelka z firmy Roverland ufundował właśnie taką nagrodę główną. Oprócz tego jest jeszcze kilka, kilka nagród, nazwijmy to takich pocieszenia, one również będą rozlosowane.
Po zakończeniu tych czterech konkurencji, czego mogą oczekiwać rowerzyści i uczestnicy rajdu?
Tak, tutaj mamy taką grupę, to jest grupa z Leszna, zresztą i z wolontariuszami tutaj ze Wschowy, K A T, czyli Centrum Aktywności Twórczej.
Brzmi groźnie, kat.
Tak, tak. Natomiast oni tutaj właśnie, jeśli chodzi o festyn, spróbują młodzież, a więc tych, którzy tutaj się pojawili, trochę rozruszać. Będzie malowanie twarzy, będą tutaj różne konkurencje, gry związane z balonikami, wiem, że jakieś piłeczki, wiem, że jakaś nauka tańca, czyli parę w różnych miejscach tutaj na plaży, no coś się po prostu będzie działo.
Poza taką sportowymi konkurenc- konkurencjami C K I R przygotował też coś dla ciała, czyli można zjeść.
Tak, no tutaj już to rzeczywiście C K I R się włączył w sensie właśnie przygotowania posiłku dla każdego, kto tutaj przyjechał na plażę, weźmie udział w festynie. Jest kiełbaska, jest bigos, jest herbata, także myślę, że i dla ciała, i dla ducha, i nikt nie wyjedzie z tego miejsca głodny.
Wiadomo, o której godzinie będzie losowanie głównej nagrody?
Planujemy, w związku z tym, że jest dość dużo uczestników i wszyscy uczestnicy no, muszą zaliczyć te sprawnościowe konkurencje. Na szczęście pogoda nas nie goni i to jest najważniejsze, bo, bo jest cicho i fajnie. Myślę, że gdzieś w okolicach godziny siedemnastej rozlosujemy w ogóle wszystkie nagrody, no i w tym również nagrodę główną.
I później powrót rowerami do Wschowy?
Tak, potem powrót rowerami do Wschowy, z tym, że już jest to taka forma nie, znaczy bardziej spontanicznie, tak? Czyli ktoś, kto będzie po prostu powoli, każdy będzie mógł tam sobie wracać, bo Jeśli chodzi o, o wiek uczestników, on jest dość duża rozpiętość i są ojcowie z jakimiś tam małymi pociechami i jest dość dużo, duża grupa dzieci w wieku tam piąta, szósta klasa, pierwsza gimnazjum, także każdy spokojnie już będzie mógł sobie do Wschowy wrócić.
I na koniec dyrektor Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie też jechał rowerem?
Z uwagi na to, że obowiązki służbowe nie... Ja, ja to inaczej, ja tą trasę pokonałem rowerem w momencie, kiedy chciałem zobaczyć, jak ona wygląda i nie ukrywam, że z panem Piotrem Kozelką w, w godzinach pracy pojechaliśmy sobie tutaj przejechać się właśnie tą trasą. Ona nam zajęła, przejazd nam zajął czterdzieści pięć minut. Oczywiście dzisiaj nie byliśmy nastawieni na czas. Tak jak powtarzam, przede wszystkim chciałbym, żeby wszyscy, którzy wystartowali we Wschowie, dojechali do Lginia i, i to się stało i z tego jestem jakby zadowolony. No jestem zadowolony również z tego, że taka grupa, grupa duża wzięła udział, bo zgromadzić około sześćdziesiąt osób, jeśli chodzi o rajd we Wschowie, to już jest naprawdę duży sukces. Z tym, że tu chciałbym powiedzieć, że pan Piotr naprawdę wiele sił włożył w to, żeby taką ilość młodzieży tutaj ściągnąć i za to jestem mu bardzo wdzięczny.
Za rok możemy się spodziewać kolejnej takiej współpracy z Rowerlandem?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że to jest gra warta świeczki, jak to się mówi. I myślę, że dodatkowe atrakcje dojdą. Zawsze pierwszy, różne, różne jakby przeciwności losu w tym momencie. No tak się składa, że akurat dzisiaj są dwie inne imprezy, które mogły spowodować, że, że zainteresowanie jest takie, a nie inne, bo jest i w Siednicy jest festyn, tam Klub Tradycji organizuje, również jest na Placu Kosynierów Gimnazjum numer jeden. Trudno się nieraz jest wstrzelić w kalendarz z tą imprezą. Myślę, że właśnie spojrzymy właśnie pod tym kątem, żeby ta impreza była jedyną i no żeby w przyszłym roku jak najwięcej osób uczestniczyło w tej imprezie.
Okej, to bardzo dziękuję i życzę udanej zabawy.
Bardzo dziękuję.